Siema, z tej strony Dawid.
I Bartek.
I dzisiaj mamy dla Was kolekcję kostek shengshou. Zapraszam.
Więc tutaj mamy Megaminxa, oczywiście shengshou, dobrze ścina zakręty i dobrze się porusza.
Ym, tutaj mamy dwie kosteczki yy, shengshou Aurora dwa na dwa. Ym, no co tu dużo mówić, dobre kostki, dobrej jakości.
Tutaj mamy e, Pyraminxa, fajnie się porusza, naprawdę fajna kostka.
Szczególnie po nasmarowaniu.
Najlepsza kostka na rynku, można tak powiedzieć.
Yy, tu, tutaj mamy kostkę siedem na siedem. Oczywiście firmy shengshou.
Tak jak wszystkie kostki tutaj.
No. <laughs> No, co tu dużo mówić. Najlepsza chyba siódema na rynku.
Tutaj mamy dwa e, mirrory. Ten ma trochę pozdzierane, pozdzierane naklejki, bo jest o wiele starszy. Ale obydwie kostki są naprawdę dobrej jakości i fajnie wykonane.
Ym, tutaj mamy dwie czwóreczki, obydwie wersji piątej, cztery na cztery shengshou. Powiem tyle, że gdy tą kostkę dostałem, no jak, jak ją pierwszy raz miałem w rękach, to się ruszała dosyć słabo, ale po nasmarowaniu rusza się o wiele lepiej.
Mamy recenzję na naszym kanale tej kostki. Tutaj mamy jeszcze e, Scuba. Tak jak mówiłem w naszej kolekcji wszystkich kostek, że tak bardzo charakterystycznie przeskakuje. Nie tak jak Skewb z firmy Moyu.
Tak myślę nad tym Skewbem, żeby mu kuleczki wyjąć tutaj ze środka. Yy, już pokazuję. O, tu, bo tutaj są takie kuleczki, jak widać. O, tak, tak myślę, żeby je wyjąć.
Wtedy nie będzie już tak przeskakiwał. To dzięki za filmik, cześć.